Cześć, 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 tu Matik Sasior, a ze mną jest...
Splasz.pl.
Dobra. No, ze mną jest Splash. Teraz... Jezu, przepraszam cię.
No właśnie, no właśnie.
Gramy teraz na naszym serwerze, znaczy dokładnie na serwerze Piotrka. Będziemy prowadzili teraz survival, no, taki prosty normalny survival.
Na dwóch kanałach. Na moim i na Mateusza.
Tak, na 1.9.
No.
2. Dokładnie.
No.
Dobra, zaczynamy zbierać drewno.
To ja mam już drewno. Niemcy, Ukraina.
No kurde, szybko.
No bo ja tu, jak ty próbowałeś wersję zainstalować, to ja tu kombinowałem już.
Dobra. Mam już 12 trzciny, więc spokojnie.
Skąd?
Co?
Aha, dobra, spoko. Bo było na tym. Może byśmy jeszcze sobie itemy porobili i byśmy może domek zaczęli budować. Czy no...
Tu mam mój kobyl. Boże, żelazo!
O, moje żelazo, moje żelazo, moje żelazo!
Podzielimy się.
Ale jaki fart na początku odcinka. To nie było ustawione.
Kurde.
To nie było ustawione. To się tak randomowo zrobiło.
Od razu gadamy. Możemy sobie wpisać nawet gamę. Czekaj, ukośnik.
Znaczy ja mam oba, bo...
Mode 1.
Mati...
Proszę, my nie mamy uprawnień. Proszę mnie, Piotrek nie wgrał żadnych modów, niczego, żadnych komend, niczego.
Co? Nie, to jest jeszcze Minecraft. Mati, mógłbyś zrobić cięcie, bo mi się, na chwilę, mam malutkie cięcie.
Dobra, robimy cięcie.
Po pauzie. Jesteśmy po cięciu.
Jesteśmy po cięciu, tak.
Tak, i przeczekaliśmy trochę tą noc, żeby trochę, no.
Dobra, robię ci miecz i kilof masz.
Dobra, ja, jakby co. O, dzięki.
Dobra, to robimy krótkie cięcie.
Po co?
Mamy trudne sprawy techniczne.
Aha, dobra. Znowu cięcie.
Teraz powracamy. Znaczy nie powracamy.
Oje.
No dobra, już. Jestem.
Też jestem. I gramy dalej. To nie jest ustawione, ludzie. To nie jest ustawione. Te żelazo i TPD.
Po prostu miałem jedną sprawę do załatwienia.
Mati zdyszany, co on tam robił? Nie wnikam. Dobra, ja nie jestem taki jak ty. Matku, jakie logins!
Ja nie mam.
To ja mam. Jedzenie! Przydałoby się, serio.
Ile już straciłeś?
Czego?
Co jedzenia już?
Nic, bo ja w ogóle jedzenia nie miałem.
Dobre, chodź na jakieś jedzenie.
Dobra. Chodź, siekierę ci zrobiłem.
Dobra, dać. Siekiera jest lepsza od tego, od miecza na tej wersji.
Wiem właśnie.
Czekaj, ja idę po jakieś jedzenie. Skołuję, ty tam siedź. Dobra.
Czekaj,
Są świnki.
czekaj, przeszukajmy najpierw te kamienne.
Mam świnki.
Bo może być tu też żelazo dalej więcej.
Czekaj, ja ubiję świnki. Matku, jakie laginskie. Bo mi się internet włącza czasami, jak nagrywam, nie? Ale dobrze, że mi się nie pojawia.
Węgiel, szkoda, że Optifine nie mam.
No. Ale to, wiesz, że Optifine dodajecie FPS-y?
Wiem właśnie.
Gdzie ty jesteś, Mati, bo się zgubiliśmy chyba.
Tam na tej kamiennej na dole zeszłem. Widzisz mój nick? Tam przy wodzie. Ja kopię cały czas tu.
Nie widzę cię. Bo chodź tam, gdzie znaleźliśmy żelazo.
Czekaj. O, widzisz mnie? Patrz, jestem na drugiej, znaczy wpływam, na wodzie jestem.
O, widzę, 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 widzę. Niemcy, Ukraina.
B, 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 b.
Czy ja widzę żelazo?
Dobra.
Dobrze widzę.
Już mam pełno węgla.
No, to nie jest ustawione, ludzie. Jakieś randomowe dawałem te biomy.
Czekaj.
Cięcie!
Świnki, kolejne świnki.
Mati, ja robię cięcie u siebie, ty kontynuuj, albo nie wiem jak chcesz. Ja robię cięcie, bo mi się, ja nie wytrzymam z tym internetem. Małe cięcie. Jesteśmy po krótkiej przerwie.
Tak, bardzo krótkie dosłownie.
No bo ja chyba się zabiję. Ja chyba zminimalizuję ten ekran do nagrywania i będę nagrywał w takim małym ekranie, żeby mógł sobie kiedy chcę wyłączać te internet.
Spoko. Dobra. Ja już mam pół staka węgla.
Tylko nie teraz. Brawo, ja mam zaraz będę miał ty.
Dobra, może chodźmy do jakiejś porządnej kopalni. Tylko musimy sobie najpierw jedzenie uzbierać.
Ja mam 7 tych pokrówkach.
A gdzie jesteś właśnie?
I lecę do ciebie. O matku, jakie logi. Ja mam.
Mati, nie gadaj, że znowu go zgubiliśmy, nie?
No. Ja jestem na tej drugiej tej.
Ja też jestem.
O, no to przejdź dalej, przejdź dalej.
Mhm. A widzę cię.
Widzisz mnie? Dobra.
Jak kopiesz, czekaj. Masz ten piecyk?
Nie, ale mam kobla. A tu masz crafting, to połóż crafting.
Dobra.
I sobie już zrobię, okej?
Bo ja muszę przepalić jedzonko.
Okej.
No dawaj.
To czekaj, ile jest potrzebne? 8, 8, 16, dobra.
No dawaj, rób tego pieca.
Czekaj. Dobra. Tu masz na krówki. Tu mam na świnki. Węgiel ci dam już.
Znaczy to ja mam na świnki, nie? Do ogniska powiem.
Dobra.
No wszystko jedno.
Ja kopię węgiel.
Ja idę poszukać jedzenia.
Są tam na górze właśnie.
O matko bosku!
No właśnie.
Ty, świat mi się nie regeneruje i takie lagi.
Masakra to jest z tymi.
Taki biom jest wielki, taki biom powiększony.
Dobra. No właśnie, patrz, tutaj taki jest spokojny poziomy, a tam to jest taka masakra.
No taki powiększony, ale ja nic nie robiłem, to się samo tak.
Dobra. Crafting.
Tam jest gdzieś crafting.
Dobra. Żarcie. Jest! Nareszcie! Pierwszy raz w życiu.
Mati, ja chyba zrobię tak, że nagram części.
No, ja też właśnie. Dobra.
Więc będą części, nie odcinki, że jak dobijecie ileś tam łapek u Matiego, to będzie druga część.
No właśnie, no. Na przykład... Nie wiem.
Tak jakby nagram odcinki na zapas.
O, właśnie. Tak to można nazwać.
Ale to będą takie części.
Tak.
Mati, weź się stamtąd nie ruszaj.
Dobra.
Bo ja tutaj, no, się później nie znajdę.
Jakby co wziął... Dobra, czekaj.
No, nie ruszaj się!
Gdzie ty poszłeś? Gdzie ty poszłeś?
Idź do przodu, tak jakby, czekaj.
O, dobra, już się widzę już.
No i bo ja te...
Wziąłem węgiel, świnki, znaczy to jedzenie i to wszystko jest.
Dobra, nie, się nie udało. Dobra, ja mam kurczaka, tylko surowego. Nie będę go na razie jadł.
Dobra.
Mordobicie, cool.
Ile świnek, o kurde, bogactwo.
No, będziemy mieć chociaż jedzenia. Ja nie umiem się klepać w ogóle w 1.9.
A ja trochę.
Wiem, że musi się do końca chyba taki... O matko, ile tu świń.
O kurde. No lepiej by było, jakby były też owce.
Dawaj, ja... No, to byśmy sobie już łóżka zrobili.
O, dobra. Ile masz już tego? Ile masz już jedzenia ze świnek?
Schabów? Schabów?
No.
Ja mam 15 schabów i 2 kurczaki. Surowe.
A ja mam 14.
Teraz mam 17 tych schabów.
Teraz mam 15.
Krowy! Jestem!
Co?
To było. Mam krowy. Ludzie, zrobię cięcie! Albo nie, wytrzymacie jeszcze do końca, bo parę sekund jest do końca.
Dobra.
I zaraz się będzie kończyła pierwsza część.
Co? To możliwe, że teraz. Dobra. To robimy.
Mati, chodź, znajdziemy się. Musimy się znaleźć.
Dobrze.
Mati, chodź tu, Mati, chodź, chodź, chodź.
To będzie w częściach. To następną część, to tą część już kończymy i zaraz zacznie się następna.
Dobra. Cześć, czołem.
To dziękuję. To dziękuję.
Cześć, czołem i do następnego.